No muszę wam coś nagrać, bo zbieg okoliczności taki. Tam właśnie idzie po drugiej stronie ulicy młody chłopak z kwiatami. Witam was ponownie na tej samej ławeczce. Pamiętajcie o łapeczkach, o komentarzach. Przyszedł tutaj, uśmiechnął się, kiwnął głową. Miał ze sobą bukiet kwiatów. No i ja przed chwileczką tutaj nagrywałem dla was opowieści dziwnej treści. I widzę, że on tak siedzi i słucha, kiwa głową. Skończyłem nagrywanie. Mówię, dla kogo te kwiaty? Spory bukiet. Chłopak właśnie wraca z treningu. Młody, może z dziewiętnaście lat, osiemnaście. Mówi, no właśnie tak pana słuchałem tutaj tej opowieści i mam teraz podobną sytuację, dostałem kosza. Mówię, i co? Te kwiaty są dla niej? Mówi, tak. No i chwilę tutaj sobie pogadaliśmy. Mówię, mów, co się stało. A no, byliśmy ze sobą półtora roku. No i wczoraj mi powiedziała, że jej się znudziłem. Mówię, i co? Znudziłeś jej się i jeszcze jej kwiaty kupiłeś? No bo szkoda mi tego półtora roku. Mówię, słuchaj, jeżeli to ona powiedziała, że jej się znudziłeś, więc te kwiaty na pewno nic nie zmienią, jeszcze pogorszysz swoją sytuację, wyjdzie na to, że ona może robić z tobą wszystko, a ty i tak będziesz za nią biegał. Mówi, no tak, ale ona wczoraj mi napisała es em es a, że teraz żałuje. <laughs> Mówię, no to słuchaj, jeżeli ona teraz żałuje, to ona powinna przyjść do ciebie z kwiatami i ciebie przeprosić, że być może czegoś nie przemyślała, że być może ją, nie wiem, emocje poniosły, miała chwilową słabość, a teraz zrozumiała, co zrobiła i teraz żałuje. Mówię, skoro ona żałuje, to ty jej jeszcze kwiaty niesiesz? Mówię, chyba ta sytuacja powinna być teraz odwrotna. To ona powiedziała, że się tobą znudziła, a nie odwrotnie, więc teraz ona powinna się zastanowić, jak to wszystko odkręcić, jeżeli jej faktycznie na tobie zależy. Mówię, grzeczny byłeś, czy rozrabiałeś, dałeś jej jakiś powód, coś zrobiłeś, nawyzywałeś, naubliżałeś? No nie.
No tylko jej powiedziałem, że no bo ona ostatnio y, ma taką koleżankę i od jakiegoś czasu woli z koleżanką wiecznie spędzać czas, a nie ze mną. Mówię, no to pewnie koleżanka jej namieszała troszeczkę w głowie, bo koleżanki są właśnie takimi doradcami. Mówię, koleżanka ma chłopaka? No ma. Mówię, może koleżanka ma jakiegoś kolegę, którego chce jej podsunąć. Mówię, ja na twoim miejscu, skoro ona żałuje, mówię, teraz bym w ogóle kompletnie od niej nie odbierał żadnych połączeń. Nawet bym zblokował jej numer. Mówię, czym się zajmujesz, skąd wracasz, bo torba treningowa. Mówi, no ja to trenuję troszeczkę, tam Muay Thai i boks i tak dalej. Mówi, jeżdżę na pokazy. Mówię, no i co? Mówię, młody chłopak jesteś. Mówię, nieraz zaliczysz jeszcze kosza, nieraz ci wyleje pan na kubeł wody na głowę. Mówię, potraktuj to jako nauczkę. Mówię, skup się na nauce, skup się na swoich treningach, skoro twierdzisz, że masz do tego smykałkę, że dobrze ci to idzie. Osiągniesz coś w swoim życiu, a wtedy ona sobie o tobie przypomni i powie, kurde, mogłam mieć fajnego faceta i dałam ciała. Ponieważ powiedziałem mu tak, słuchaj, te, które dużo wybrzydzają, przeważnie kończą same. Nadejdzie taka pora, taki wiek, że później już jej nikt nie będzie chciał. Będzie miała tyle różnych negatywnych doświadczeń, że po prostu żaden facet z nią nie wytrzyma. Mówię, weź sobie to pod uwagę, weź sobie to do serca. Ja wiem, że ty młody jesteś, byś chciał i tak dalej. Mówię, ale nie szukaj z nią kontaktu na siłę. Mówię, i te kwiaty nic nie zmienią. Mówię, skoro już się uparłeś, to spróbuj. Mówię, spróbuj. No fajny bukiet kupił, ale widziałem, że chłopak taki, no, no troszeczkę go ta sytuacja chyba przygniotła, że tak powiem. Mówię, słuchaj, zrób tak, skoro już się uparłeś. Mówię, wczoraj napisała, że żałuje, mówię, odzywała się jeszcze dzisiaj? No właśnie nie. No to mówię, może wczoraj miała chwilę taką, że pomyślała, że żałuje, a teraz może już, już jej się odmieniło, pójdzie z tymi kwiatami, a ona cię potraktuje tak, że będziesz czuł się jeszcze gorzej.
Mówię, zrób tak, skoro już się uparłeś, kupiłeś te kwiaty, idziesz do niej. Spróbuj dać jej te kwiaty, ale jeśli zauważysz jakąkolwiek reakcję z jej strony lekceważącą, brak zrozumienia, nic nie powie do ciebie, że słuchaj, zrobiłam źle, przepraszam, nie przytuli cię czy coś, no bo byliście ze sobą półtora roku, więc mówię, domyślam się, że nie tylko żeście ze sobą rozmawiali. Mówi, no nie, no taki skruszony, nie? Chłopak. No zobaczcie, trenuje Muay Thai, boks i tak dalej. Zobaczcie, co potrafi, że tak powiem, jakaś bziągwa z facetem zrobić. Mówię, weźmiesz te kwiaty, jeżeli nie zauważysz odpowiedniej reakcji, mówię, ubierzesz się ładnie, mówię, nie z torbą treningową, wsadź te kwiaty gdzieś, nie wiem, do słoika z wodą, czy tak, żeby nic im się nie stało. A po południu albo pod wieczór wyjdź sobie gdzieś na miasto na spacer, pochodź, poobserwuj. Mówię, i jak spotkasz jakąś fajną dziewczynę, spojrzy na ciebie i się uśmiechnie, bo zobaczy te kwiaty i ci się spodoba, to podejdź do niej i jej te kwiaty podaruj. Powiedz po prostu, słuchaj, masz tak ładny uśmiech, te kwiaty miały być dla kogoś innego, ale nie zasłużyła. Wydaje mi się, że ty jesteś odpowiednią osobą. I zobaczysz, jaka będzie jej reakcja. A być może, mówię, nawiąże się z tego jakaś znajomość, rozmowa. Mówię, i szybko o tamtej zapomnisz. Ech. Zobaczcie, jaki zbieg okoliczności. Przed chwileczką nagrałem tutaj filmik o koszu, że nie warto żałować, że zawsze warto spróbować. Lepiej spróbować niż żałować, że się nie podjęło żadnych działań, bo, bo, bo wtedy już się, słuchajcie, nigdy nie dowiesz, co by z tego wyszło. A tak przynajmniej masz czystą i klarowną sytuację. No i akurat tutaj <laughs> przypadkowo nagle się pojawił, podszedł z torbą treningową, kiwnął głową, się przywitał, usiadł. No i słuchał uważnie, co ja do was tutaj opowiadam na poprzednim filmiku, czy warto dostać kosza, czy nie. Skończyłem, spojrzałem na niego jeszcze raz, kiwnął. Ja tak popatrzyłem na niego, mówię, coś się zadziało, dla kogo te kwiaty? Mówię, albo idzie na cmentarz, albo... No i przeczuwałem i z chłopakiem sobie troszeczkę tutaj pogadałem. Przeżyłem takich sytuacji w swoim życiu, słuchajcie. Heh.
Mógłbym tutaj wymieniać chyba w dziesiątkach. Czy się na to całkowicie uodporniłem? Też nie. Bo jeżeli jest jakaś fajna atmosfera między wami, fajne porozumienie i tak dalej, no to człowiek się potem zastanawia, no co by mogło z tego wyjść. Ale jeżeli dostaniesz takiego plaskacza dla otrzeźwienia, kubeł zimnej wody na łeb, czasem takie sytuacje są potrzebne. Słuchajcie, czasem są lepsze takie sytuacje, niż nagle się wszystko kończy bez żadnego jakiegoś takiego zakończenia, było dobrze, a nagle przestało i ty nie wiesz, o co chodzi, ale jeżeli dostaniesz właśnie taki kubeł, takiego plaskacza, to to pomaga, to zaboli. Czasem zaliczysz na chwilę glebę, ale potem się podniesiesz. Potem się podniesiesz, będziesz silniejszy i będziesz czujniejszy. Każda taka sytuacja oczywiście też buduje mur wkoło nas i bo człowiek gdzieś no nie lubi mieć takich sytuacji, nie jest to fajne. No i gdzieś się poniekąd cały czas coraz bardziej zamykamy w sobie. Stajemy się wyczuleni, bardziej czujni, bardziej obserwujemy. No ja mam już trochę lat na karku i tak u mnie właśnie jest, że ja wiele nie inwestuję w tej chwili, ja po prostu jestem. Ja się skupiam, ja obserwuję, ja słucham, ja wyciągam wnioski, kiedy trzeba, to coś powiem, ale za wiele w to już nie inwestuję. Albo coś z tego wyjdzie, albo nie wyjdzie. No, widzicie, jaki zbieg okoliczności. Akurat tak się stało, że chłopak tutaj siedział, słuchał moich opowieści dziwnej treści i znalazł się w tej chwili właśnie w takiej sytuacji. Pogadaliśmy sobie tutaj z dziesięć minut. Widać, że mu zależy. Nie wiem, czy aż nie za bardzo, bo skoro ona tak, to może czasami jeszcze bardziej się rozczarować. Nie wiem, czy ten gest z jego strony doceni. No ale cóż, no, młody jest, niech spróbuje. Może akurat dostanie tego plaskacza teraz, jak pójdzie, dla otrzeźwienia i się otrząśnie. Ale widać, że serducho tam mocno bije. Mogłem mu powiedzieć, weź tutaj tą doniczkę zamiast tamtych kwiatów. <laughs> Trzymajcie się, pozdro, lecę po zakupy. Muszę coś uregulować dzisiaj i może jeszcze wieczorem podjadę czterdzieści kilometrów dalej, zobaczyć bryczkę, bo garaż już mamy. Na razie stoi pusty. Trzymajcie się.